Wymagały ogromnych ilości materiałów. Zużyto tu ponad pięćset tysięcy metrów sześciennych betonu i dziesiątki tysięcy ton stali. Wielu specjalistów pracowało nad ich konstrukcją. Kompleks został umiejętnie ukryty w gęstym lesie, z zakrzywionymi drogami, by uniknąć alianckich bombardowań. Bunkier Hitlera był sercem tego kompleksu. Tu spotykał się z najbliższymi współpracownikami i planował strategie wojenne. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku tu w jednym z tych bunkrów doszło do nieudanego zamachu na życie Hitlera. Mimo izolacji, miejsce to wciąż tętniło życiem. Żołnierze, oficerowie, pracownicy, tysiące ludzi przewijało się przez Wilczy Szaniec. Choć otoczone betonem i stalą, życie w bunkrach było surowe, izolowane od świata zewnętrznego. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku